Księgi Cudów i Łask wyczytamy tam takie uzdrowienie. ósmego września tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku miało miejsce nagłe uzdrowienie Józefa Wałęsy przed cudownym obrazem, który przyczołgał się, dosłownie przyczołgał się o kulach na Jasną Górę spod Strzelna, z parafii Budy, dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów i dotarł tutaj drugiego września. Więc, kochani, zmierzyłem tę odległość licznikiem samochodowym, wyszło mi dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów. Przyczołgał się dwudziestodwuletni Józef Wałęsa, bo po dwóch latach leczenia nogi w Poznaniu zdecydowano amputację. Nie mógł się z tym pogodzić, dwadzieścia dwa lata. I dlatego zrobił sobie te lagi, one tam wiszą w kaplicy po prawej stronie przed, nad wejściem do bazyliki. I z tymi lagami, posługując się nimi, te dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów szedł z taką wiarą. Jeden dzień, trzeci wrzesień, czwarty wrzesień, piąty wrzesień, szósty wrzesień, siódmy wrzesień. Nic się nie dzieje. Poszedł do spowiedzi, spowiednik mu doradził, słuchaj, teraz są takie już postępy w medycynie, zrobią ci sztuczną nogę, przecież życie ważniejsze od nogi. Dopiero zaczynasz te życie, pogódź się z tym, jeżeli taka wola Boża, na cud nie licz, bo cudu od Pana Boga wymagać nie możemy. Jakoś podniesiony na duchu, zdecydował się ósmego września, że wróci, wróci, ale już chyba pociągiem i podda się tej operacji, żeby ratować życie, bo trzeba było koniecznie dla ratowania życia. Noga już objęta gangreną. I przyszedł przed cudowny obraz pożegnać się z Matką Bożą. I ona czekała do ostatniej chwili na jego wiarę, na jego przyjście, na pożegnanie. I właśnie zgotowała mu ten prezent. Kiedy już się zdecydował, kiedy prosił o siłę, o moc, wstał zdrowy. Nagłe uzdrowienie. I tę kulę zostawił. Powtarzam, ósmego września tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok. Józef Wałęsa. W tejże księdze mamy również pod datą ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku uzdrowienie w kaplicy Najświętszego Serca Pana Jezusa. Została nagle uzdrowiona Genowefa z Wągorzyna. Przez ponad dwa lata posługiwała się laską, mając niewładną nogę. I po stromych stopniach kaplicy Serca Pana Jezusa zeszła już normalnie, bez pomocy szczudła. Zeznanie to podpisało aż ośmiu świadków. W tym samym dniu Ludwik N., nie mam tu nazwiska, składa podziękowanie Matce Bożej za ocalenie podczas okupacji hitlerowskiej. Był skazany na śmierć, ale żarliwie błagał Matkę Bożą o ratunek i niespodziewanie został zwolniony, ocalony cudem właśnie w ostatnim momencie, tuż przed egzekucją.